Cześć, tutaj Claoodia. W dzisiejszym odcinku wykonam kalendarz adwentowy w formie domków. Potrzebuję wzór, od którego wykonam wszystkie domki. Przerywane linie wyznaczają miejsca zaginania papieru. Wszystkie kwadraty i trójkąty mają boki o długości 7 cm. Z jednej strony jest mały prostokąt o szerokości pół centymetra, potrzebny do sklejenia całości. Wszystkie domki z łatwością narysujemy i wytniemy ręcznie. Ja przyspieszę sobie pracę i wytnę wszystkie za pomocą plotera. To nie jest reklama ani współpraca, ale bardzo lubię go używać. Ten kalendarz robię na ostatnią chwilę i zależało mi na czasie. Wycinanie jest oczywiście nagrane w bardzo przyspieszonym tempie. Taki wycięty kształt zginam w odpowiednich miejscach i sklejam, tworząc domek. Ma otwarty dach i nie ma podłogi. Można sobie oczywiście wyciąć taki kształt, żeby można było skleić dach lub podłogę. Wykonałam 24 domki w kilku kolorach. Im papier sztywniejszy, tym lepiej. Okna i drzwi również wycięłam na ploterze, ale można je oczywiście wyciąć ręcznie lub narysować na przykład flamastrem. Przyklejam wszystkie okna i drzwi. Wycinam 24 kółka okrągłym dziurkaczem. Wykorzystam kawałki papierów, które zostały po wycinaniu domków. Dziurkaczem z cyframi wycinam w kółkach numerki od 1 do 24. Oznaczę nimi każdy domek.
Każde kółko przypinam do dachu klamerką. Łączę ze sobą dwie części dachu, przednią i tylną. Domki gotowe. Wykonam teraz podstawkę pod nie, aby łatwo było je przenosić i żeby utrzymywała przedmioty, które będą schowane w każdym domku. Im grubsza podstawka, tym lepiej. Po prostu zaginam część papieru z każdej strony i sklejam rogi razem. Kalendarz adwentowy jest gotowy. Od spodu każdego domku można schować drobne przedmioty, słodycze, cytaty lub zadania do wykonania na każdy dzień. Taki kalendarz można dodatkowo ozdobić świątecznymi lub zimowymi elementami. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że mój pomysł Ci się podoba i wykorzystasz go do zrobienia własnego kalendarza adwentowego. Zostaw komentarz i daj łapkę w górę. Subskrybuj kanał, a nie przegapisz nowych odcinków. Pozdrawiam i do zobaczenia.